Dokładnie z tego samego miejsca, pięć sekund po zakończeniu poprzedniego. Ja, Drekson, odważyłem się zejść do jaskini, gdzie mieszkają e, e, pająki, węże.
Wow! Nie! Po... Proszę cię.
Przyj!
Nie wybuch, nie wybuch, nie wybuch!
Przyj!
Kutas zielony!
Ło, i tutaj też chyba gdzieś jest.
Wybuch ten chuj.
Wow! Ale tutaj jest dwóch zdziśków. Siema, Zdzisiek. Wow!
Ty chyba cię powitał bombowo.
Kurde.
Przynieś mi tu jakieś drewno, bo ja nie mam kilofa. O, widzę cię, jak schodzisz.
Tak?
Widzę cię. Nie ruszaj się, ja do ciebie się dokopę. Nie, nie dokopę, bo nie mam nic.
Dobra, ty gdzie? Ło, widzę tutaj jedynie mnóstwo naszych kumpli.
No to... Pamiętasz to złoto?
Wow! Myślałem, że to ty.
Pamiętasz to złoto?
No, przyda się.
No to pamiętasz, czy nie pamiętasz, a nie? O dobra, widzę cię, jak walczysz. Chodź tu.
Cześć, Zdzisiek!
Szybko, szybko, szybko.
Ale ja zapierdalam coś pod... Żeby...
Wow, wow, o ty nie!
Dobra.
Masz coś z życia? Oj, następny! Nie, ty pomóż!
Dobra, ludzie, teraz na pewno się śmiejecie z nas, bo...
Pomóż mi! Szybko, proszę cię, teraz Drekson, ja nie żartuję.
Tam masz mięso moje, tam masz moje mięso.
Pomóż mi, tu creeper chodzi, kurwa!
Tylko wezmę jajko. Ale ja tu nic nie widzę.
A ja kurwa.
Wow! I spadłem na samo dno.
Creeper jest pode mną, pomóż mi szybko!
A ja tu kurwa nic nie widzę.
Co za kuta! Co za frajer! Miał mi pomóc w tym survivalu, a nie! O, mam bacon!
No ten mój.
Dobra, już go wjebałem całego. Pomóż mi, proszę cię!
Dobra, jak będę umiał stąd wyjść. O! Dzisiaj mnie znowu zrzucił.
Szybko na dół schodź.
Ale coś mnie jeszcze tu bije.
<laughs>
Nie!
Zginąłeś? Powiedz, czy tak.
Znowu!
Dobra, ja się sam chyba do, poradzę.
Kurde, nie mam w ogóle crafting, gdybym zrobił crafting, to bym zrobił sobie...
Wezmę już kawałek drewna.
Cztery wystarczą. Proszę przynieść to. Proszę.
Ale robi się ciemno.
Proszę szybciej, kurwa. Tutaj kurwa zajebią mnie. Słuchaj.
Podoba się ten survival.
Pode mną, dokładnie pode mną, pod moim klockiem jest pan, który nie lubi mówić na niego, jak się mówi na niego. I on ma chrapkę na mnie, chce mi dać kredyt gotówkowy.
Kredyt gotówkowy.
W postaci rabatu, kurwa. Pomóż mi. Szybciej.
Dobra, tylko nie umiem tam dojść. Creeper rozpierdolił wejście.
Pamiętasz tam, gdzie żeś wy wybuchł? No to tam masz iść. Idź tam.
No tak, ale creeper rozpierdolił wejście i tam gówno widzę.
Ja mam gówno życia.
Dobra ludzie, ja tutaj się zakopię.
Co? Gdzie się zakopię, że cię zaraz zakopę na żywca? Ty masz mi tu pomóc, powiedz, bo tu creeper chodzi.
Przeczy... Przeczekaj noc. Chyba już...
Już kurwa po mnie. Nie, jeszcze nie po mnie.
Żyjesz?
Jeszcze kurde, tak.
Dobra, ale...
Dobra, są pode mną. Idź szybko tam, gdzie żeś zginął, pamiętasz?
Zginąłem wiele razy. Dobra, ale...
To ten ostatni raz, przedostatni.
To tutaj na dole. Creeper mnie pierdolnął.
Tak. O, i tutaj ja jestem, tam idź do przodu, tam gdzie się chowałeś i tam creeper jest pode mną, widzisz mnie? Powiedz, że mnie widzisz.
Nie widzę.
A ciebie nie ma w jaskini, ja nie widzę twojego niku drekson nigdzie.
Jestem na górze. Ale tutaj chyba widzisz, ile jest kumpli od Zdziśka, no.
Co ty jesteś tak wysoko?
No.
Na dół szybciej, powiedz!
<laughs> Przydałyby mi się pochodnie, a ty cały węgiel zajebałeś.
Pomóż mi, kurwa!
Poczekaj.
Ja już nie kręcę nic z tobą, co to jest za survival?
A. Dobra, muszę tylko patyki zrobić.
Ja mam patyki, przynieś mi drewno, proszę!
Dobra, przyniosę wszystko, tylko muszę mieć wągiel.
Ja mam pochodnie, przynieś mi!
Dobra, ale żeby tam wszystko znaleźć, muszę mieć wągiel. Tutaj, tu na, pod naszym domem był wągiel.
Ja...
Jest wągiel na szczęście.
Szybciej, proszę cię, drekson!
Idę jak tylko mogę.
Przecież nie idziesz, bo cię widzę. Kłamca jebany! I mówisz, że idziesz, a stoisz!
Bo ja tutaj zapierdalam z tym węglem.
Słuchaj, pode mną jest zombiak, creeper i baszka. Jeżeli tu nie przejdziesz w ciągu piętnastu sekund, to ja robię atak z góry, który jest za gówno nie mocniejszy i ginę jak frajer jakiś.
Dobra, już robię pochodnie.
Co ty robisz? Pomóż mi!
Potrzebowałem pochodni!
Nie, ja już nie kręcę.
Nie no, ja już tutaj widzę przejście, ale...
Ja już naprawdę nic nie kręcę. Ale co?
O, dobra. Ło! Nie, nie, nie! Ja pi...
Czy możesz tu... Teraz powiem jak dyplomata. Czy możesz kurwa tu przyjść?
Jak dyplomat.
O, widzę cię. Niżej, niżej.
Mam po prostu schodzić teraz w dół.
Tak gdzie wtedy, pamiętasz to złoto?
Tak, wiem, ale tu jest przejście, do którego nie mogę dojść. Czyli jak dyplomata po prostu zrozum, że muszę jakoś tam dojść. O, krowa, siema. Dobra, to chyba tu.
Pomóż!
Dobra, już znalazłem przejście.
O, o, widzę cię niżej, niżej. O, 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 idź dobrze, dobrze, dobrze. O, o, jest ten zakręt i teraz uważaj, i teraz pod... Jest, widzisz mnie? Widzisz zamurowane?
<laughs> Widzę. I...
Widzisz creepery i baśki?
Tak, i zdziśka.
Zabij ich w cholerę! Jesteś pode mną, widzę cię.
Tak, zamurowałem ich.
Dobra, dobra, to dobrze, czekaj, ja się odkopuję teraz, daj mi węgiel, znaczy daj mi drewno. O, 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 widzę cię, widzę cię, widzę cię. Daj mi crafting natychmiast.
Chwila. Zabiję ich.
Ja się zakop... Nie!
Nie!
Powoła!
Ty masz craft table.
Co, gdzie, jak ja mam tam dojść teraz?
Magią. Chwila, tu masz sodek. Wykopię ci sodek.
Jaki kurwa schodek? Co to kurwa?
Chwila.
Czekaj, zamurowałeś ich tam?
Nie, Zdzisiek wybuchł.
Dobra, jest. Dobra, zamuruję to i w pizdu nie wejdą. Dobra, teraz pilnuj, ja tutaj też zamuruję. I trzeba, zro i trzeba zrobić piec i iść na prawdziwą wojnę.
Okej. Dobra. Tylko ja tu zbiorę trochę węgla.
Dobra, już nikt tu nie wejdzie.
A! Tu wejdź!
Nie! What? Ja ci zaraz dam wągla trochę. Ja ci zaraz dam wągla.
Zamuruj to!
Nie mam czym!
Ludzie, ten survival jest całkiem pojebany!
To ała! Dostałem, Baśka jest za mną!
Zabiją! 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 Dobra. Jak ona tu przeszła? Kurwa!
Chodź tu lepiej. Bo... Ale to dungeon?
<laughs> Dobra, ja przygotuję piec. Nie mam cobblestone'a i nie mam kamienia. Daj mi kamień.
Tu masz kamienny kilof.
<laughs> To jest drewniany leszczu.
Drewniany.
Potrzebuję osiem cobblestone'a.
To wykop se! Dobra ludzie, rozumiem, że na pewno teraz się śmiejecie i mówicie, ale z nas de debile. Albo coś w tym stylu. Ale kurwa, jak mamy tutaj przeżyć?
Ale... Ja powinien, ja ci radzę stąd wyjść. Wyjdźmy stąd. Ja już mam dużo rzeczy. Dobra, jest piec.
Nie no, ja nawet nie mam teraz na patyki. Ej! To kurwa nędzy! Ej, ty debilu! Ja nie mam! Ty debilu!
Chciałem rozpalić ognisko.
Ja pierdolę i teraz znowu zapierdalać. Ale przynajmniej wezmę sobie drewna.
Weź, proszę cię, ja tu jestem zakopany. Jestem zakopany jak robak. Jak wormsy jakieś normalnie.
Przeżyjesz.
Nienawidzę cię.
Ja cię też. Ale...
Nienawidzę z tobą grać. Jakiś z ciebie kolega, ty, jak żeś mi pomógł. Miałeś mi tu pomóc i przyjść, a ty zginąłeś teraz.
A przez kogo?
No przez kogo? Może przeze mnie.
Ludzie, ja go zabiję, na serio zabiję, zabiję!
Wbijaj tu szybciej, nie maru.
Dobra, idę, muszę tylko nazbierać dirta, aby tam się... Kurwa, to... Ja pier... Co to za kurwa survival?
Jak ci... Jak ci idzie?
Bardzo fajnie jest dziś, jak tu jest, dotrzymuje mi towarzystwa.
A ja już mam kilof. Po co mi cztery kwiatki na takiej wojnie?
A ja nie wiem. Dobra, jakoś dochodzę.
Szybciej.
A! Odkopuj mi wejście, błagam cię! A, Zdzisiek!
Gdzie, gdzie jesteś?
Tu jestem!
Szybciej!
Zdzisiek!
Oszukaliśmy śmierć. Jesteśmy hardkorzy.
Ale żeśmy go zrobili w wała.
Dobra, ludzie, więc albo tutaj będziemy żyć do końca gry, albo...
No chyba ty będziesz.
Co tam pieczesz? A, żelazo. Ło, dużo żelaza masz.
A teraz cię olśni, zobacz, co mam na klatce.
Wow!
Nie martw się, tobie też zrobię, bo dużo jest.
Ja chcę mieczyk, ja chcę mieczyk.
No to masz.
I zbroję.
No mówię, że ci zrobię.
To jest Stone Sword.
Czekaj. Wow! Czekaj, rozpalę ognisko, nie ruszaj się.
Ej!
Nie, bo to obok craftingu jest, spali się! Ty, widzisz tego creepera? Jest nad nami, zobacz, F trzy naciśnij, zobacz, on tu jest! Aha!
Dobra, ludzie, to ten odcinek jest... Na serio, no pojebany. Nawet nie mogę zejść.
Widzisz go? Widzisz go?
Widzę, widzę.
Zabij go tu! Widzisz? <laughs> Nie mogę go zabić! Co on jest?
Ło! Ty debilu.
Co się z tobą stało?
Ty debilu.
To przy okazji, jak już będziesz tu przychodził, to już go, to go zabij.
Ciekawe czym?
Jajami!
Kwiatkiem go zabiję i chuj. I chuj!